Przed Zduńskowolską Komendą Policji rozpoczęto budowę drugiego parkingu. Dotychczasowy parking dla około 40 samochodów jest niewystarczający. Okazało się to tuż po przeprowadzce policjantów do nowej siedziby z ulicy Dąbrowskiego dokładnie 2 lata temu. Od tamtej pory trwały starania o możliwość kupna od miasta sąsiadującej z komendą działki właśnie z myślą o przeznaczeniu jej na drugi parking. Władze miasta po długich pertraktacjach zdecydowały się na przekazanie tej działki powiatowi w zamian za inną przy ulicy Złotej, a powiat w październiku formalnie przekazał tę działkę policji.
Zaraz po wprowadzeniu się zauważyliśmy, że zaprojektowane miejsca parkingowe są niewystarczające zarówno dla funkcjonariuszy, jak i pracowników, a już zupełnie brakuje miejsca dla naszych interesantów i klientów.
Rozpoczęta tuż przed świętami budowa nowego parkingu ma zakończyć się w przyszłym roku, prawdopodobnie wiosną, ale kiedy dokładnie zależeć będzie od tempa prac. Inwestycja warta w przybliżeniu około 200 tysięcy złotych na razie finansowana jest przez Komendę Wojewódzką, ale zduńskowolska policja liczy także na wsparcie lokalnych samorządów. Nowy parking będzie miał powierzchnię około 14 arów. Będzie tam miejsce dla blisko 60 samochodów, odwodnienie i oświetlenie. Będą z niego korzystać przede wszystkim pracownicy komendy. Natomiast dotychczasowy parking przed wejściem do budynku oddany zostanie do dyspozycji osób odwiedzających komendę, jak również dla pojazdów służbowych policji.